W ogóle na moim odcinku.
No właśnie.
Jestem tutaj, no. I tak dalej, i tak dalej.
Ja mam trzy nowe gry, Krzysiek jeden. Gramy w Wormax Pro.
No właśnie. No właśnie. No możemy nagrać też taki odcinek, jak gramy na Xboxie, prawda? Co ty na to?
No, tak.
Jak dobicie 60 tysięcy łapek w górę, będzie taki odcinek, prawda, Kuba?
No, z około 20 tysięcy.
No właśnie, nie chcemy za bardzo już przesadzać. No właśnie, to zaczynamy.
No.
Zaczynamy, no.
Nasza grupa się nazywa Ptak.
No właśnie, jeśli zostawicie 1000 łapek w górę, to tylko będziecie mogli dołączyć do grupy.
Nie, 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 nie.
No tak.
Możecie kiedykolwiek dołączać do grupy. Jak chcecie, to proszę.
Możecie do nas, no właśnie, ale jak nie gramy, to lepiej nie dołączacie. O kurde, otoczył nas.
Grupa będzie się, macie, w opisie będziecie mieć nazwę grupy.
No właśnie, ptak.
No, Krzysiek powiedział już. Ale zobaczcie sami.
O kurde, ja to już umarłem.
<laughs> Ja w ogóle, ja
Reklama! Nie chcę wam z tym zanudzać, więc dobrze, już jesteśmy po krótkiej przerwie, zaczynamy grę.
No, ty jesteś ostatni.
No ja ostatni jestem ostatni, ale spokojnie, jakoś sobie poradzę.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, jesteś masą.
Dobra,
Wiesz, co to znaczy? Gość co to znaczy.
masa, wiem, ja to niedługo ją pozbieram, tylko muszę te cukiereczki, tylko muszę ich zabić. Te robaki. I tak dalej, i tak dalej. Jeszcze gramy 3 partie i kończymy odcinek, czy nie?
No, zagramy gdzieś około 3. 2.
No właśnie. Jeśli chcecie dołączyć do naszej grupy, macie link w opisie nazwy tej grupy, a nazwę tej gry też wam podamy. <gasps> Ale ja poszedłem, taki jestem gruby teraz od tego.
No właśnie, dawajcie łapkę w górę, subskrypcję, no i dołączajcie, no.
No właśnie. To jest taki robaczek jak Slither.io, tylko że tu wiemy, jak się zapraszać.
Jak dołączyliście, to piszcie w komentarzach, jak chcecie zagrać, to komentarzach to zagramy.
O nie, prawie mnie robak otoczył. Kurde, otoczył. Otoczył mnie robak. Ty, co ja teraz zrobię?
Ja zabiłem jednego.
Co ja teraz zrobię?
I drugiego.
Mam nadzieję, że tu jest miejsce jakieś do wyjścia. No nie ma. O kurde.
Robak cię otoczył. Kręć się w kółko, to będziesz miał przezroczystość. Masz przezroczystość tam?
O, kręciłem się w kółko i właśnie umarłem.
Jak przyspieszasz to...
Reklama kolejna, cięcie. Jesteśmy po krótkiej przerwie, zaczynam grę.
Ty ja nie widzę swojego końca. Już.
Twoje konto, piszcie cięcie, możemy sobie grać.
Ja nie widzę swojego końca.
No, możecie też mnie na Facebooku zapraszać.
I będziemy też mieć swoje Instagramy.
Wiecie. No niedługo.
Zrobimy sobie.
Co?
No, więc możecie nas obserwować
Macie co do obserwowania, ale możecie na Facebooku z nami pisać, na Messengerze bardziej, nie?
na Messengerze, na Facebooku.
Możecie gadać na temat odcinków, jakie chcecie, żeby były.
No właśnie.
Nagramy też odcinki z Xboxa, One S.
Ja się nazywam na
No, ja się nazywam Łaska, a ja może jak na Facebooku się, więc nie będzie.
będzie też tam w opisie nazwa nasza, więc polecamy.
Nasza tyle rzeczy w opisie będzie, że zobaczycie. Więc no
Ha! Ja żegnam się z nim.
i pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwoneczkiem.
On!
Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zróbcie.
Jeden zginął.
Bo odcinki będą częściej niż 3 dni co, albo więcej. Więc padajcie. O, ja tu idę, zbieram to.
Ile masy ja mam teraz?
Ja nie jestem aż taki gruby, ale to jest magnes! Yeah, to mi pomoże. Ej, niech ktoś do mnie...
Yeah, boy, gościu.
Jeszcze niech ktoś do mnie podejdzie. Ej. O, to?
Nie, to przysysa ci kulki.
Niech ktoś...
Te kulki, wiesz.
Ale...
Bo Krzysiek nie wie, bo to jest nasza nowa gra, bo Wojan w nią grał. I dlatego
Jaki znowu woja? Reklama cięcie. Bo ja skusiłam, jak wiecie.
ja już idę do ciebie.
A mnie zabić?
Nie, zobacz, żebyś zobaczył, jaki jestem duży. Więc nie podskakuj.
No jesteś na 69 miejscu, a na 458.
Patrz, widzisz? To ja, panda, pandziulka.
Nie widzę cię. O, czekaj. Ty...
<laughs> Wiem, bo jeden gościu mnie otoczył i sam zginął.
O kurde! Jaki ty jesteś wielki! O nie.
Nie podskakuj. Maskę dawaj. Gościu. Ej, tu ja chcę zabić tą babcię Granny. Bo tam jest jakiś, nie wiem, co to jest za babcia Granny, czy jakaś, nie wiem, Momo to jest, co to jest?
Zginąłem.
Dotknąłeś się moje ciało.
Dotknąłem, bo chciałem iść po tamtego takiego jednego.
Mam ci załatwić maskę?
Żadełko, chcę być gruby. Gruby.
Mam ci masę załatwić?
Tak, taką, żebym był gruby i miał chociaż 67.
No spróbuję.
miejsce.
67. Zaraz ci załatwię, ale nie wchódź we mnie, bo ty się...
No tylko mnie nie otaczaj przypadkiem.
Ja cię nie otaczam, tylko wyłaź, wyłaź.
Bo możesz. Dobra, wyłażę z ciebie. Szybko jadę.
Teraz jakby była rywalizacja.
No to byś wygrał, bo jesteś za duży. Za gruby.
O nie, toksyczny jestem.
O, toksyczny.
A to w sumie fajnie. Toksyczny jestem, ale nie mogę jeść toksycznego.
No nie jedz tego. Proszę cię. <gasps>
Nie! Nie jedz! Będziesz mniejszy.
Muszę. Spokojnie, będę właśnie większy, o to chodzi.
Mniejszy.
Jestem coraz większy.
Nie! Mniejszy.
Jestem taki sam. Ale nie ma ciebie, to się tylko liczy. Miałem zamiar cię zabić.
Nie jedz toksycznego, bo będziesz mniejszy.
Wiem, ale tylko miałem cię zamiar zabić, żebyś nie mówił, że jestem na ostatnim miejscu.
I tak jestem przed tobą.
I co? No? To rywalizacja w końcu.
No nie, widzowie nie chcą.
Jak widzicie, udało mi się go zabić, giganta. Tylko że miał toksyczne jedzenie, nie było to fightem, ale udało się. O kurczę.
Ale jakbyś chciał jeść toksyczne, to
Teraz nie będę dotykalny. O, coś tu jem. O, to nie jest toksyczne. Jestem coraz większy.
wiem do Krzyśka.
No idzie, idzie.
Bo mnie wkurzył.
O, był taki duży, a teraz taki na ostatnim miejscu, pan Dziulka.
No jak? Co ty, toksyczny jesteś?
Jestem toksyczny, żebyś nie zabrał se cukierasków.
I tak ty sobie sam nie zbierzesz.
Bierze sobie. Ale mogę coś zrobić.
Nie otaczaj mnie.
Bo
Bo ja cię nie otaczałem. I tak jestem dłuższy.
niedługo mi się skończy tam to coś, więc lepiej się przygotować. Tak. Już jestem tu na większym miejscu od ciebie, więc... Jeszcze 45. Ja chcę w ogóle, żeby ktoś widział, że taki ktoś jak ja gra. No widzą wszyscy, no. Toksyczna coś. Chciał mnie zabić, wiem przecież o tym, bo już ci tam słyszałem.
Nie, tylko lecę do ciebie, żebyś mi oddał maskę.
Niestety. Dobra. Teraz. To.
Wiem, że ty coś kombinujesz. Na 100%.
Siema.
Siemanko.
No gościu, który mnie chce tylko zabijać.
Żarełko z tego. Fajna gra. Fajna gierka. Prawda, widzowie, przyznajcie to. Jejku, a nawet nie umiem je powstrzymać. Widzę cię przecież. Jesteś na takim miejscu, a jest no takim. O kurde. Ale pierwszy jest jakiś, nie wiem, dziwny. Pewnie jest znów wielki, jak był Kuba. A teraz jest malusieńki. Uciekaj stąd. Bo ja się powiększam.
Ja nie idę do ciebie.
I zostaw siłę. Jesteś mały i niewarty. Dobra, wiecie co?
Nie jestem już mały.
No ja też już nie jestem mały. Dawno. Taki maluszek wie. Ciekawe, co to jest. Co się dzieje tam?
Nic, zbieram sobie masę. Ale nie! Komu się nie zrób tego mi!
Co się stało?
No gówno.
Co się stało?
Nic. Ktoś mnie otoczył. Jakiś momo.
Ej, ja kliknąłem stop. No, kliknąłem stop. Tak, jestem bardzo wielki.
Ej, to momo może zginąć. Nie! Jak to mnie załatwiło? Wiesz, jaką ja miałam małą dziurę?
No wiecie co, to jest już pomieszane.
Trochę.
Mhm, ale ja nie oddam, ja oczywiście taki muszę być. Toksyczna? Nie. Ale spokojnie i tak nie dogoni mnie Kuba, bo ja go zabiję. Będzie mnie tu doganiał.
Mam masę.
No wiem o tym przecież. Nie? O, ha, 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 ha.
Co, tu jest dużo masy.
Byłeś taki wielki, a teraz jesteś mały. Żałosny.
Tak tylko w skrócie powiem, ale niedługo już mi się kończy.
No nie otaczaj mnie.
Ta toksyka, nie otaczam się, ja tylko idę. Nie? Ja się otaczam same cukiereczki. Wiesz? Nie ciebie. Jak ty mnie dotkniesz, to już po tobie, mówisz o tym.
Ej, zabijmy tego gościa, tego, tego.
Ale mnie chcesz wkręcić. Nie, ja taki nie będę.
Nie, ale ja mówię serio.
Jak mnie zabijesz, to co?
Ja cię nie zabiję i tak bym nie zjadł nic z ciebie. Więc po co mi to?
Ale zaraz będę nietoksyczny, więc...
Ale chodź, ja ci mówię serio. Bo będziesz miał więcej masy.
Na 132 miejscu. Kurde, ale on się pomniejsza. No dobra.
Ej, ten gościu jest tak długi.
Wiem o tym.
Ej, ja go nigdy nie dogonię.
Zajmij się im.
Uważaj, żeby on nas nie otoczył też.
Spokojnie, on mnie już nie otoczy. Jestem za wielki, że ktokolwiek otoczył.
Uważaj, bo tu jest bariera.
Spokojnie, żadna bariera mi nie zaszkodzi, w ogóle za nią nie idę. Wiecie co, niedługo to nazbieramy tyle cukierasów, że będziemy mogli, wiecie co.
Ale fajnie by było, jakbyś teraz tak zginął.
Ty byś tak zbierał sobie masę. A nie, ja taki nie będę.
Nie, bo ty jesteś...
Ja to mam 128. Ja już nie jestem toksyczny.
Co?
Ja już nie jestem toksyczny.
Aha.
O to właśnie chodzi. No widzę, że nieźle ci idzie.
Słaby jesteś.
My gramy na łóżkach jakby co. I tutaj będziemy niedługo o tam.
Ja chcę, że chcę.
Bitwa na poduszki. No ja pamiętasz tą reklamę na poduszki, co wymyśliłeś? Nie, ja zginąłem. Reklama.
Nie.
No dobra, może nie, ale jestem na ostatnim miejscu przez to. Wszystko przez ciebie, przez to.
Ale ja cię nie zabiłem.
Zabił mnie, przyznajcie.
Nie, nie zabiłem go. Widzowie,
Napiszcie w komentarzach i się dopiero dowie.
widzieli.
O, za to. Ja chcę cię zabić.
Nie, teraz ci nie odpuszczę.
Ja ci odpuszczę, no. Popatrz. Idę do ciebie, Kubuniu. Gdzie jesteś?
Ja do ciebie idę.
To na pewno. Ja raczej do ciebie. Już musisz teraz uważać, bo jak się na mnie natkniesz, to już koniec.
Idę tam do ciebie. Idę, idę, idę.
I tak mnie nie możesz otoczyć.
A, nie chcę cię otoczyć. Chcę coś innego z tobą zrobić.
Ty nie zabijesz mnie.
Ty mnie bardziej zabijesz.
Ale ty mnie zabijesz.
Reklama. To jesteśmy po przerwie malutkiej. A teraz będziemy zabijać Kubę, prawda? Damy sobie nim radę. Damy sobie z nim radę. Także. Wiecie, może ten okonem jakoś się zbliżę. Czekajcie, się coś tu zawiesiło. Nie, nie, tam, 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 tam. Nie, no to... Masakryczne lagi. Ach. No i nie interesuje mnie to właśnie. Śpim. No tam. Tam.
Jaki ten na pierwszym miejscu jest ogromny. On ma...
Kręcić w tej grze. Wiecie co, ja wychodzę stąd, bo to są jakieś lagi i masakra. Nie mogę się nawet przekręcić w tym twoim klubie.
To nie są lagi. Musisz od...
No, dobra.
Jeszcze raz weź, spróbuj. Teraz spróbuj. Ten.
No próbuję cały czas.
O, widzisz?
Tylko jestem szybki, mi się to udaje.
Co? Połączenie serwerów zostały ukończone?
Ja se gram na swoim serwerze.
Dlaczego?
Bo wyszłeś. No dobrze, wiecie co?
Ja nie wyszłem.
Chyba tym zakończymy odcinek dzisiejszy.
Właśnie.
Do widzenia.
No to ja się z wami żegnam.
Łapka w górę, subik z dzwoneczkiem.
No.
Pa!